Witajcie, moi drodzy. Nic już nie będzie takie samo. Wszyscy, którzy spoglądamy być może tęsknym wzrokiem na czas sprzed marca dwa tysiące dziewiętnastego roku, myślę, że warto sobie usiąść um, twarzą do lustra i powiedzieć, że niestety, ale możemy pożegnać się z tamtymi czasami. Rzecz jest, kochani, o tym, że tutaj coś się niechybnie zmieni. Pytanie jest, w jaki sposób ta zmiana przebiegnie i do czego doprowadzi. Weźcie pod uwagę, kochani, że żyjemy w czasach, które skądinąd są z jednej strony ciekawe, z drugiej niosące bardzo dużo wyzwań, możliwości, a także przyspieszonych jakby kwestii związanych z własną ewolucją, tak? Tutaj pewne sprawy naświetlają nam się w prawdzie, tak? Pokazują się pewne rzeczy, które odkrywają powoli swoją głęboką naturę i tak naprawdę warstwa po warstwie, na takiej samej zasadzie, jak powiedzmy narastają warstwy gleby, tak, ze zmuszałych liści i innych, prawda, tutaj szczątek. Jeżeli chcemy się przez nie przekopać, to widzimy, że te warstwy się różnią, tak, i że każda z nich jest o czymś innym. Podobnie rzecz ma się z odkrywaniem warstw naszego cienia i tak naprawdę tych rzeczy, które w jakimś sensie nas blokowały, a także doprowadziły do takich sytuacji, z którymi mamy do czynienia na chwilę obecną w sensie kolektywnym. Tutaj w tym wszystkim ważny, myślę, jest też kontekst Bożego Narodzenia, tak? I tego rytuału, który jest procesowany od bliska, czy w zasadzie ponad dwa tysiące lat, przynajmniej w tej wersji rzymskokatolickiej, że jakkolwiek byśmy nie podchodzili tutaj do kwestii związanych z chrześcijaństwem i w ogóle z narracją rzymskokatolicką, to pragnę z całą mocą podkreślić, że samo chrześcijaństwo jest ideą, która jest dużo starsze, która jest do, dużo starsza niż starożytność. I tak naprawdę mądrość pewnego procesu, o którym ta idea głosi, jest niezmienna i uniwersalna. Mowa jest o tym, przy tym święcie, tak schodząc już tutaj w konkret, że Bóg rodzi się w człowieku, tak, że w grocie w Betlejem na świat przychodzi Jezus, który potem stanie się Chrystusem. A, kochani, to jest tak naprawdę symbolika, która odnosi się do każdego z nas. Mianowicie, rzecz jest o tym, że Chrystus jako taki jest uniwersalnym prądem świadomości, który ma szansę objawić się w każdym człowieku, który rzeczywiście tego pragnie, tak? Pragnie odnowy, czy odbudowy, czy rekonfiguracji, czy bioregenezy D N A, jakby to sobie tutaj każdy chciał nazwać. Rzecz jest tak naprawdę o tym samym procesie. Mowa mianowi-, mowa mianowicie o tym, że pewne struktury, w których my żyjemy, one są z punktu widzenia prawa uniwersalnego mm, mało zgodne, powiedzmy, właśnie z Chrystusowym prądem świadomości, tak? Czyli z takim skryptem, takim bazowym zapisem, a z takim startowym ustawieniem całego systemu, w którym ten system działa poprawnie, harmonijnie i jest gotowy do tego, żeby, żeby doświadczać rzeczywistości. W momencie, jeżeli my występujemy w kategoriach Tak przy, oczywiście w przybliżeniu i alegorycznie, komputerów, które są zawirusowane, tak, czy że mamy dużo jakichś aplikacji działających w tle, które spowalniają w ogóle tempo naszej pracy, to w tej sytuacji działanie prądów chrystusowych można porównać do takiego resetu, tak? Czyli innymi słowy komputer zatrzymuje swoje działanie, pewne pliki są wyczyszczane i tak naprawdę urządzenie podnosi się do działania w nowym, na nowej podstawie, tak? Na nowej, w nowej odsłonie. Wiem, że to być może jest dosyć pokrętne połączenie tutaj dwóch różnych um, narracji, natomiast zwracam Wam uwagę, kochani, że jesteśmy w epoce wodnika, a wodnik to są systemy, to są sieci. I tak naprawdę myślę, że analogie do właśnie takich e, internetowych, zdigitalizowanych kwestii mogą być bardzo mocno przemawiające. Tym bardziej, że duch czasu po prostu to wspiera. Także kochani, kiedy mowa jest o tym, że Chrystus czy Jezus rodzi się w sercu człowieka, mowa jest o tym, że my tak naprawdę podpinamy się z powrotem pod ten uniwersalny Chrystusowy prąd, który przepływa w zasadzie przez wszystko. Kwestia jest tylko taka, czy dany obiekt, w sensie człowiek, um, czy powiedzmy grupa ludzi, jest aktywnie podpięta pod ten prąd. To, żeby coś takiego się zdarzyło, jest związane z pewną um, ścieżką, która można, którą można w przybliżeniu określić jako proces samotransformacji. Czyli tak naprawdę na takiej samej zasadzie jak komputer rezygnuje z dotychczasowych aplikacji, plików czy nawet systemu operacyjnego na rzecz tego, żeby usprawnić swoje działanie, żeby móc po prostu wyrażać siebie ze swojego głębokiego zapisu i ze swojej głębokiej natury, na takiej samej zasadzie my, kiedy podpinamy się pod te chrystusowe prądy, które zaczynają być aktywne w polu naszym astralnym, tak? Dlatego, że poziom serca jest związany z astralnością, e, tak naprawdę uruchamiamy siebie na nowo, tak? Czyli robimy sobie pewnego rodzaju restart i ten moment tego Bożego Narodzenia, w momencie, w którym właśnie to nasze serce, tak, jest reaktywowane, kiedy zaczyna e, e, ziarno, które jest w nim zasiane, zaczyna mm, kiełkować od nowa, tak, i zaczyna przestawiać po prostu to wszystko, co w naszej strukturze mm, do tej pory zostało wybudowane, czy do tej pory zagościło, to w tym momencie jest mowa właśnie o e, tej historii z Betlejem. I teraz, kochani, jak tutaj pewne sprawy mają się do siebie, nawet w kontekście zaistniałej sytuacji. Zobaczcie, że tak jak wspomniałam na początku, tutaj pewne sprawy są już zakończone. My wkraczamy w tym momencie w zupełnie nową przestrzeń.
Pytanie jest takie, z czym wkroczymy i pytanie jest takie, jaką będziemy mieli zdolność i możliwości do odbudowy. Dlatego, że kochani, to jest taka sytuacja, w której my jakby nie mamy możliwości pójścia w prawo albo w lewo, tak? W sensie takim, że tutaj to wahadło, które tak bardzo jest, do tej pory było wychylane, tak? W związku z tym, że no, pewne procesy historyczne i czasowe miały wolniejsze tempo, takie wychylanie było możliwe bez tego, żeby ludzie zauważyli to na kolektywie, że po prostu coś tutaj się grubo nie zgadza. W związku z tym, że czas teraz płynie trochę szybciej, czyli więcej wydarzeń w jednej jednostce czasowej się wydarza, jest to wiele łatwiejsze do zaobserwowania, że tutaj pewne sprawy zataczają koła, że historie się powtarzają, tak? Że opaskowanie, że segregacja, że tak naprawdę bez względu już na to, jaką mamy tam podbudowę ideologiczną, czy e, taką ukierunkowaną świadomość, tak? Czy, świadom- czy światopogląd na pewne kwestie, które w tym momencie są żywe, tak? Tutaj w naszym, no w zasadzie społeczeństwie zachodnim, to kwestia jest taka, że możemy znaleźć analogię z poprzednich cykli historycznych, tak? Do tego, co się dzieje. Myślę, że te analogie nie są zbyt chlubne. E, dlatego też myślę, że to jest dobry czas na refleksję nie tylko na okoliczność tego, że e, rodzi się, tak, raz na jakiś czas, albo najlepiej by było, że permanentnie, tak, świadomość Chrystusowa w sercu ludzkim, to miejmy, kochani, na tą okoliczność świadomość, że ta <laughs> świadomość, mm, ona nie jest tylko po to, żeby sobie być. To jest siła, która jest sprawcza. To jest siła, która tak naprawdę daje nam moc do tego, żeby dokonać pewnej przebudowy. Do tego, żeby podjąć decyzje, które czasami mogą nie być przyjemne, ale są słuszne, które być może wiążą się z tym, że trzeba zarzucić poprzednie życie, czy to w wymiarze jednostkowym, czy to w wymiarze zbiorowym i tak naprawdę zaufać, że y, życie zawsze jest po naszej stronie, choć niekoniecznie po naszej myśli. Um, to jest bardzo fajna sentencja. Nie wiem, szczerze powiedziawszy, kto jest jej autorem, natomiast myślę, że w doskonały sposób odzwierciedla pewne kwestie, które myślę na ten moment są bardzo palące. Dlatego, że zauważcie, kochani, że ten stary świat, on w tym momencie się rozpada. To jest związane też z pewnego rodzaju cyklami gwiezdnymi i gdyby te procesy powstały pod, jakby czy w takim kontekście, w którym nikt nie kontrolowałby środowiska, by środowiska w sensie ludzkiego, w taki sposób, żeby kierunkować je na działalność taką ekstensywną, która rabuje ludzi z ich energii życia i tak naprawdę odbiera możliwość zrealizowania tego celu, dla którego wszyscy tak naprawdę tutaj jesteśmy na tej planecie, To byłoby to tak naprawdę wielkie święto, tak? Dlatego, że wiele rzeczy byłoby w tym momencie się odkrywało, wiele świadomości byłoby się wznosiło w takim bardzo szybkim tempie i które pozwalałoby na to, żeby wkraczać w jeszcze szersze, w jeszcze piękniejsze przestrzenie w ogóle egzystowania, tak jako istoty. Natomiast na ten moment niestety ta planeta jest swego rodzaju więzieniem. I jeżeli w sposób bezpośredni tego nie rozumiemy, to w posób, w sposób pośredni czy też podświadomy wszyscy to odczuwamy. To napięcie, ten lęk, ta niepewność, która teraz nam towarzyszy, w, powiedzmy właśnie w bardziej czy w mniej podświadomy sposób, jest czymś w pewien sposób też nat- jest czymś naturalnym, tak? Z jednej strony nakładają się na to pewne mm, cykle atmosferyczne, jeżeli chodzi o atmosferę gwiezdną, a z drugiej strony nacisk zarządców kurnika na to, żeby w dalszym ciągu zarządcami kurnika pozostać. Dlatego, że kochani, tutaj tak naprawdę nie dzieje się nic, co by nie było walką o ludzką energię albo o ludzkie ciało eteryczne. Czyli innymi słowy o to, co tak naprawdę mm, może dostać tylko i wyłącznie istota, która przebywa tutaj na tej planecie i posiada fizyczne ciało. Um, to jest oddzielna sprawa, tak? Dlaczego tak się dzieje, z czego to wynika i tak dalej, i tak dalej. Natomiast w tym momencie weźcie też, kochani, pod uwagę, że to ciało, tak, i w ogóle cała ludzka biologia, jej subtelność, jej możliwości są też kluczem do wyjścia, tak? Czyli innymi słowy, włączając w swoje pole chrystusowe prądy świadomości, dokonujemy pewnej rekonfiguracji na strukturach, które umożliwiają, powiedzmy, że przekierowanie nawet całego kolektywu, czy powiedzmy całej czy części populacji na zupełnie inne linie wydarzeń. Natomiast um, zwracam Wam raz jeszcze uwagę na to, ci, którzy mnie słuchają często i regularnie, to dla nich nie będzie nowe, dla tych osób, które być może spotykają się po raz pierwszy z moją wypowiedzią. Um, dopowiem, że to nie jest kwestia zasiądzenia sobie na różowej chmurze. To nie jest kwestia tego, że um, postanowimy sobie w pewnym momencie, że czegoś nie będziemy czuć, albo że na coś nie będziemy patrzeć, albo że po prostu sobie za pomocą um, mentalnego ukierunkowania wymyślimy, że gdzieś jesteśmy, tak? Albo że wchodzimy w pewnego rodzaju proces. To jest, kochani, organiczne. To jest tak naprawdę przyrodzone, każdy z nas ma do tego prawo i tak naprawdę każdy z nas ma możliwości, żeby w to wejść. Natomiast pewnych spraw nie da się oszukać. Mm, mianowicie Rzeczywiście głęboka wola i takie czyste pragnienie, żeby w ten proces przejść, żeby w ten proces wejść, są tutaj kluczowe, a także gotowość do tego, żeby pracować z kwestiami, które przynosi nam życie. I tak naprawdę ta siła Chrystusowa, która rodzi się w człowieku i um, której pamiątkę obchodzimy właśnie o tej porze roku, zawsze była obecna, tak, na tej planecie, e, była zawsze obecna we wszystkich narracjach um, starochrześcijańskich, tak, dlatego że zwracam Wam uwagę na to, że chrześcijaństwo to nie jest tak naprawdę kwestia ostatnich dwóch tysięcy lat. Dwa tysiące ostatnich lat to jest tak naprawdę kariera tej idei, która w wielu punktach została niestety ale wypaczona i przeinterpretowana w niewłaściwy sposób i wykorzystana do tego, żeby sankcjonować pewne posunięcia związane z utrzymywaniem władzy, tak, i wykorzystywania innych ludzi w taki czy w inny sposób. Czasami nawet nieświadomy, tak, w sensie takim, że często osoby, które brały w tym udział, niekoniecznie musiały mieć takie intencje, tak. To są szersze mechanizmy, o których tutaj nie miejsce na ten moment rozmawiać. Natomiast rzecz jest o tym, by mieć poczucie, że warto sobie o tym słowie, o, o tym słowie przypomnieć, tak? O słowie Chrystus, które samo w sobie jest neutralne. Nie ma religii, nie ma żadnej ideologii, która za tym stoi. Jest to pewnego rodzaju odbicie, czy yy, taki promień słońca, centralnego słońca, które świeci na wszystko i wszystkich i które dotyka nas pomimo różnych rzeczy, tak? I w momencie, jeżeli właśnie łapiemy go i współpracujemy z nim, to jest szansa do tego, by w takich momentach jak ten, w którym aktualnie jesteśmy, faktycznie przeprocesować tą szeroką transformację, w którą niewątpliwie jesteśmy na ten moment hmm, wplątani, czy też zmuszeni do tego, żeby przez nią przejść, w taki sposób, który będzie dla nas wszystkich um, z korzyścią, tak? Też taką ewolucyjną, w taki sposób, który nie pozwoli tego wszystkiego pogrzebać i e, osunąć w jeszcze większy upadek. W sposób taki, który pozwoli nam na to, żeby zacząć budować od nowa pewne rzeczy w oparciu o trochę inną wiedzę, o trochę inne paradygmaty. To jest proces, który nie jest niczyim, kochani, wymysłem. To się dzieje cyklicznie, organicznie i czasami po prostu trzeba sobie o tym przypomnieć. Dlatego na te nadchodzące święta życzę Wam dużo spokoju, jako że mogą być trochę napięte, jako że możecie spodziewać się tego, że może być trochę mm, gorąco też przy stołach wigilijnych. Myślę, że warto w tym momencie po prostu Przypomnieć sobie o tym, że czasami, choć pewne rzeczy dzieją się nie po naszej myśli, to dzieją się po to, żeby właśnie życie było po naszej stronie i żebyśmy to życie przeżyli dobrze, żebyśmy mieli szansę zamanifestować prawdziwe człowieczeństwo w tym czasie i w tej przestrzeni. Dlatego, kochani, raz jeszcze wszystkiego dobrego na te święta. Trzymajcie się ciepło i widzimy się niebawem.